Są trzy punkty, ale myślę, że jest też spory niedosyt po spotkaniu Barcelony z Deportivo Alavés. Jak to wyglądało, wszyscy widzieliśmy, natomiast co sądzi o tym człowiek, który na to spotkanie leciał prosto z Polski, specjalnie na to wydarzenie i specjalnie na to widowisko, dowiemy się już za chwilę, łączymy się z Michałem, a ja na początek jeszcze przypomnę na szybko o naszej akcji koszulkowej ku czci ósmej piłki Leo Messiego. Znajdziecie informacje na f c barca kropka com, tam też możecie zakupić koszulkę, zachęcamy, zapraszamy i łączymy się z Michałem. Delikatnie uśmiechnięty, także widać, że było warto lecieć z Polski na to spotkanie.
Wiesz co, no było, zawsze, zawsze jest warto, zwłaszcza gdy w Polsce jest, wiadomo jak pogodowo w listopadzie, tutaj jest dalej ponad dwadzieścia stopni, chociaż gdy już słońce zajdzie, to robi się nagle bardzo, bardzo chłodno i tutaj kurteczka już jest grana i bluza, ale jeszcze parę godzin temu to jest pogoda plażowa, autentycznie ludzie w morzu, w morzu się kąpali e, i, i na plaży leżeli, tak więc tutaj rzeczywiście to słońce sporo zmienia, no i przede wszystkim jest go troszkę więcej, bo ono gdzieś zaszło w okolicach, nie wiem, siedemdziesiątej minuty, tak, czyli, czyli trochę przed osiemnastą, jeszcze jego ostatnie promyki można było dostrzec, e, ale tak,
Czyli jeżeli Barcelona nie zachęca meczami, to zachęca pogodą i tym, co można sobie pozwiedzać przed i po meczem. No zawsze coś.
dokładnie. Dokładnie. Natomiast dzisiaj zachęciła, myślę, wszystkich Katalończyków, którzy no nie słyną za bardzo z punktualności, do tego, żeby może się pojawiać na stadionie o czasie, bo powiem szczerze, nie wiem, nie widziałem żadnych statystyk, nie wiem, czy kiedyś padła szybsza bramka w meczu Barcelony. Pewnie ktoś już to, ktoś już to wyliczył, ale było to absolutnie szokujące i ja w ogóle do końca nie zarejestrowałem, co tam się zadziało, to znaczy nie wiem, na ile też było to widać w telewizji, że Barcelona ewidentnie miała jakąś genialną koncepcję na rozpoczęcie tej akcji od środka, bo Cancelo, który potem grał już praktycznie cały czas na lewej stronie, w tej sytuacji był na prawej stronie, natomiast Ronald Araujo był właściwie dziewiątką albo prawoskrzydłowym i on pognał do przodu, jakby miała być nagrana na niego laga. No to się niestety nie udało, piłka wróciła bardzo szybko i się okazało w pewnym momencie, że zostali Gundogan z, z Cancelo gdzieś tam z tyłu i, i zrobiła się z tego bramka. No, absolutnie abstrakcyjne zagranie naprawdę i, i pomysł. Nie wiem do końca, o co chodziło. I, i w ogóle jeżeli chodzi o ten początkowy plan Xaviego na mecz, dla mnie on szczerze mówiąc jest ciężki do pojęcia, no bo jeżeli mamy napastnika Samu Omorodiona, który ma, nie wiem, metr dziewięćdziesiąt trzy wzrostu i silny jest jak tur, a ty koło niego stawiasz Julesa Koundé, a nie Ronaldo Araujo, z którego znowu robisz jakiegoś prawego obrońcę, to ja po prostu nie jestem w stanie zrozumieć, czemu tak jest. No wydaje mi się, że najbardziej logiczną rzeczą na świecie jest to, żeby koło takiego byka nie biegał ktoś, kto mu się tam pałęta za przeproszeniem pod nogami, jest od niego i wolniejszy, i, i słabszy fizycznie, tylko żeby skorzystać z Ronalda Araujo. I gdy to się już stało, to ja mam wrażenie, że Omorodion po prostu zniknął z tego boiska. Od kiedy Araujo go zaczął kryć, to, to chłopaka nie było praktycznie, a wcześniej się wydawał, jakby był nowym wcieleniem, nie wiem, Cruyffa z Ronaldinho pomieszanym.
Tak.
No, abstrakcyjna sytuacja.
Ale powiem Ci, że trzeba być naprawdę grubym wizjonerem, żeby wymyślić sobie takie coś, że masz jednego z najsilniejszych, jeżeli nie najsilniejszego napastnika, dziewiątkę w lidze hiszpańskiej, jednocześnie masz w kadrze prawdopodobnie najsilniejszego środkowego obrońcę w ogóle na świecie, w związku z tym nie stawiasz ich koło siebie i kombinujesz z jakimś w ogóle abstrakcyjnym rozwiązaniem, które już nam bardzo ładnie opisałeś. Ale tak, co do tej jeszcze najszybciej strzelonej bramki, nie pamiętam, w której minucie strzelił Pato w Lidze Mistrzów w Barcelonie, ale też to było okolice chyba dwudziestej sekundy, jakoś tak, więc pewnie do sprawdzenia. Natomiast mister Chip wyliczył ciekawą rzecz, że Barcelona jest pierwszą w historii drużyną, która w jednym sezonie straciła dwie bramki przed dwudziestą sekundą w lidze. Także notujemy naprawdę historyczne wyniki, którymi będziemy mogli się głośno chwalić. Pierwsza połowa, zastanawiam się, czy do zapomnienia, czy do gruntownej analizy, bo powiem Ci, że tam zero trzy to mogło być bardzo spokojnie, gdyby nie to, że Omorodion nie wykorzystał dwóch setek, można powiedzieć. Raz spudłował bardzo fatalnie, za drugim razem trafił w poprzeczkę. Dało się wyczuć yy, inaczej, jaką atmosferę właśnie dało się wyczuć w tej, w tej pierwszej połowie na stadionie.
No właśnie takiej e, nerwowości, która też towarzyszyła ewidentnie piłkarzom, to w ogóle bardzo słabo wyglądało, bo, bo wszyscy byli rzecz jasna też na trybunach w szoku, co się dzieje. Znowu mieliśmy taktykę wrzutek i to Ronald Araujo przez większość tej połowy był oddelegowany do wrzucania piłki w pole karne, co dla mnie też jest troszkę niezrozumiałe. Trudno kogokolwiek pochwalić za tą pierwszą połowę. E, Trudno też kogokolwiek wyraźnie, to znaczy wyróżnić jako jedną osobę, którą można zganić. Natomiast myślę, że tutaj możemy przejść do bohatera ostatecznie dzisiejszego meczu, czyli Roberta Lewandowskiego, bo dla mnie to jest absolutnie oczywiste, że tak, ale dla mnie to jest, wiesz, dla mnie to jest absolutnie oczywiste, że jedyną opinię, jaką można mieć o Robercie Lewandowskim w dzisiejszym meczu, to jest to, że zagrał beznadziejną pierwszą połowę i zagrał bardzo dobrą drugą połowę.
W końcu, w końcu.
To nie jest tak, że on, że, że to się, że tak powiem, kasuje w jakiś sposób, tak, i, i ta pierwsza połowa w takim razie nie zaistniała, bo Bo jeżeli on gra beznadziejnie, no to mówimy, że gra beznadziejnie, jak gra świetnie, to mówimy, że gra świetnie.
Tak.
I naprawdę to uderzenie głową, bo to miałem to szczęście, że ono leciało w ten narożnik, za którym ja siedzę, naprawdę nie było łatwe. I, i tutaj naprawdę chapeau bas dla Roberta, zwłaszcza, że on też swoje się naznosił w tym spotkaniu, bo non-stop się tam przepychał, to znaczy był odpychany przez piłkarzy, e, przez piłkarzy Alavés, było widać, że bardzo tam się pilnuje, zwłaszcza jak już dostał tę żółtą kartkę, że celem gdzieś tam piłkarzy Alavés było sprowokowanie go, żeby ta żółta kartka się zamieniła w kartkę czerwoną. I trochę mi to przypominało to, co już można było oglądać z Kadyksem, trochę mi przypominało to, co można było oglądać z Getafe. No teraz się rozjadą piłkarze na przerwy reprezentacyjne. Warto przypomnieć, że Robert Lewandowski podczas pierwszej przerwy reprezentacyjnej w tym sezonie właśnie po tych dwóch meczach mówił, że w La Lidze nie chroni się takich zawodników, że sędziowie są po prostu słabi, że czegoś takiego nie widzą i tak dalej. No i minęły dwa miesiące.
Minęła pomiędzy jeszcze jedna przerwa reprezentacyjna i pojedzie pewnie z dokładnie taki, takimi samymi wrażeniami. Jakby miał powtórzyć ten wywiad, to pewnie by to zrobił. E, Dramatycznie to wyglądało, jeżeli chodzi o występ sędziego. No tutaj warto niestety podkreślić, że to jest sędzia, który jest debiutantem. To jest sędzia, który, o ile się nie mylę, jest z rocznika dziewięćdziesiątego trzeciego, tak więc no naprawdę młody sędzia. No i nagle się okazuje, że dopasowuje się poziomem po prostu do, do swoich starszych kolegów i, i szkoda gadać.
To rzeczywiście z Lewandowskim to samo wrażenie sprzed telewizora, bo ja miałem takie odczucie, jakby on w pewnych momentach wręcz odwracał się plecami do sędziego i próbował, wiesz, zrobić tak wybuch kontrolowany w drugą stronę, żeby tylko nie machać gdzieś rękami w jego stronę i nie ryzykować tą drugą żółtą kartką, bo rzeczywiście ta eskalacja była widoczna szczególnie w momencie, kiedy byłby zagrożony wykluczeniem z boiska przez drugą żółtą kartkę. I no, wyglądało to fatalnie. Nie oszukujmy się, że obrońcy w Hiszpanii znaleźli pewnego rodzaju patent na Lewego, poza tym, że on sam miał słabą formę, czy ma słabą formę, ale miejmy nadzieję, że już się z niej powoli budzi.
Mam coś, coś ciekawego, przepraszam, być może do pokazania, bo są szaliki takie ostatnio, które są personalizowane, to znaczy jest szalik z danym zawodnikiem i można już obserwować szaliki Roberta Lewandowskiego i Pedriego, natomiast pierwszy raz widzę, również nie wiem na ile widać, Gaviego, proszę bardzo, tak jest.
No, dawaj. Aha. Gaviego.
Można sobie taki szaliczek gdzieś nabyć, tak więc całkiem fajny, myślę, patent.
Ale z tej perspektywy to wygląda, jak on miałby długie włosy, takie wręcz w stylu Ronaldinho, bo, bo cień pada na kurtkę.
No staram się, nie, nie chcę pani, prze... ta, nie chcę naruszać przestrzeni osobistej tutaj pani, ale tak to mniej więcej o, wygląda.
A nie, to, to nie cień, tylko chyba pasek od torby. No nic. Pozytywny, pozytywny aspekt. Zobaczmy sobie komentarze. Lewy przebudzenie. Oby. Norbert Borzecki pisze o bardzo ważnej sytuacji, która miała miejsce pod koniec meczu. Chyba byłby to koniec Oriola w F C Barcelonie, gdyby nie uratował go w dziewięćdziesiątej szóstej minucie spalonej. Rzeczywiście mieliśmy taką sytuację, że on zagrał ręką po wrzutce w pole karne. Bardzo nieintencjonalnie, powiedzmy to sobie szczerze, bo ona gdzieś mu na tę rękę spadła. Natomiast w mojej opinii, gdyby sędzia nie gwizdnął spalonego, to ewidentny karny. Jak to wyglądało z boiska?
To była druga, mogę tylko powiedzieć tyle, że to była, że to była druga, e, druga bramka, nie ta, za którą ja właśnie siedziałem, w związku z czym, biorąc pod uwagę, że tam wtedy było, wiesz, zgromadzonych jedenastu piłkarzy Barcelony, jedenastu piłkarzy Deportivo Alavés włącznie z bramkarzem i sędzia, e, to ciężko było cokolwiek w tym gąszczu ze stu metrów dojrzeć, ale było widać, było widać takie napięcie, było widać, że sędzia coś tam sprawdza i było widać przede wszystkim, że piłkarze Alavés bardzo żywiołowo protestowali przeciwko tej decyzji, więc no zupełnie mnie to nie zdziwi, natomiast no tyle, jeżeli rozumiem, że był spalony, no to rzecz jasna decyzja kontrowersyjna nie jest, bo po prostu no akcja jest nielegalna, tak, i, i to, co się tam wydarzyło, nie ma, nie ma najmniejszego znaczenia, więc e, tak naprawdę chyba tyle.
Z trybun. Tak, no tak. Tak, no jeżeli rzeczywiście nie byłoby spalonego, to karny ewidentny, natomiast tak jak pisze Norbert, Oriola uratował spalony. Jest jeszcze drugie pytanie od Norberta. Niech Michał zdradzi, gdzie ta fajna miejscówka z basenem z hotelem W w tle.
A, to jest miejscówka, którą można dostrzec właśnie w okolicy hotelu W, nazywa się Club Natació Athletic Barceloneta, w skrócie C N A B. Ja akurat mam karnet, natomiast wiem, że też można, w okresie letnim to jest trochę skomplikowane, bo, bo on się szybko bardzo zapełnia właśnie przez karnetowiczów, natomiast jak już jest trochę chłodniej, tak jak teraz, to spokojnie można sobie kupić dzienną wejściówkę i to kosztuje jakieś tam trzynaście czy czternaście euro i macie takie baseny, leżaczki otwarte z dostępem swoją drogą prywatnym też, znaczy prywatnym, no chodzi mi o to, że jest wejście osobne i można wyjść, wyjść na plażę. Tak więc myślę, że to jest bardzo fajne, bo no tak, no po prostu można sobie i poleżeć i można sobie skorzystać z szatni, gdzie się nie trzeba martwić o swoje rzeczy, jak to z reguły w Barcelonie trochę bywa, a dla mnie taki dodatkowy plus to ma taki, że jest tam również sala do coworkingu, więc jak ktoś musi akurat popracować, to, to też może skorzystać.
No to same pozytywy. Norbert, piękne dzięki, bardzo proszę. Co jeszcze chciałem zapytać? Karny na Laminie Yamalu. W telewizji było widać, że generalnie tam nie ma mowy o tym, żeby cokolwiek było podyktowane, bo na pierwszy rzut oka ewidentna symulka młodego piłkarza Barcelony, ale może z trybun to wyglądało inaczej.
Podobnie, było widać, że wszedł dużym impetem, ale, ale zdecydowanie ciężko było tam czegoś szukać i ogólnie mam takie wrażenie po raz kolejny, że i Lamine, i João Felix trochę od siebie dodają przy tych upadkach. I pytanie, kiedy im to zaszkodzi, kiedy sędziowie się po prostu, wiesz, bo w momencie, w którym, tak jak mówisz, no to jest dość ewidentne, że tego karnego nie ma, a sędzia, sędzia ma zostać niby nabrany, to się boję, żeby w sytuacji, w której będzie, wiesz, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i sędzia będzie mógł karnego gwiznąć, to potem uzna, nie, no dobra, na pewno znowu dołożyli od siebie, tak symulanci i tak dalej, no bo tak naprawdę kręcisz sobie na ciebie trochę bat w takich sytuacjach, to jest taka moja, moja opinia.
Mhm. Tak, podobne zachowanie Feliksa też w meczu z Szachtarem, gdzie rzeczywiście kontakt z nogami obrońcy był, natomiast ewidentnie nie było to na podyktowanie rzutu karnego. Radosław Szymański. Zamiast Romeu Xavi może wpuszczać mnie, przynajmniej do piłki nie zdążę i nie będę zagrywał ręką w polu karnym, czy podawał przeciwnikom, a lagę na Robercika czasem wykonam. No cóż, Radek, życzy, życzymy Ci debiutu w takim razie.
Jest to jakaś koncepcja.
Michał już na Camp Nou bramkę strzelił, także może pora na Ciebie na olimpijskim. Co jeszcze z pozytywów tego spotkania? Aitana Bonmati prezentująca złotą piłkę.
Oj tak, zdecydowanie, bardzo fajnie, była owacja, była, była Aitana, była złota piłka, fajnie, że, że coś takiego się rzeczywiście, rzeczywiście dzieje, no bo to też pokazuje, że to jest w gruncie rzeczy jeden klub, tak? No nie w gruncie rzeczy, to jest po prostu jeden klub, który ma sekcję męską, ma sekcję żeńską i okej, ta męska jest bardziej popularna, o niej sobie głównie rozmawiamy, natomiast na chwilę obecną ta żeńska po prostu prezentuje ten poziom, którego panowie mogą tylko pozazdrościć, tak? Trzeba sobie to powiedzieć. No, trzy ostatnie złote piłki trafiły do, do Barcelony e, i to do dwóch piłkarek różnych, więc coś takiego to w historii F C Barcelony się nie zdarzyło nigdy, no bo okej, Leo Messi kolekcjonował pi-, złote piłki w pewnym momencie, e, ale to był on sam, a tutaj mieliśmy dwie złote piłki Alexi i teraz złota piłka Aitany, tak więc no absolutnie piękna oczywiście historia.
Fenixer dziesięć. Ferran musi wchodzić z ławki, tylko wtedy daje impuls i cokolwiek dla drużyny. Ja mam nadzieję, że rzeczywiście to przebudzenie Lewandowskiego będzie na tyle długotrwałe, że Ferran będzie mógł wchodzić z ławki, dawać ten impuls, a nie będziemy się zastanawiać, który z nich powinien wychodzić w podstawowej jedenastce. Natomiast rzeczywiście wydaje mi się, że tylko pozytywnie możemy ocenić wejście Ferrana, no bo wywalczony rzut karny, dużo szumu w ataku.
Karny.
Także jak najbardziej zgoda, że ten impuls był.
Ale, ale widzisz, wi, widzisz, Rafał, z czego się ten karny wziął? No karny się wziął z tego, że napastnik, bo taką rolę akurat w tej akcji pełnił Ferran, postanowił uciec na wolne pole, została zagrana do niego piłka i obrońca popełnił błąd. I tyle. I, i tak naprawdę wystarczyło tyle, nie jakieś cofanie się, nie jakieś tam kombinowanie i w ogóle szybko zagrana piłka, szybki zryw napastnika. Ja w ogóle miałem takie wrażenie, że obrońca Alavés po prostu był spóźniony i on nie chciał nawet za specjalnie faulować Ferrana.
Mhm.
On chyba się nie zorientował, że on mu po prostu wybiega zza pleców, wykona wślizg, a Ferran bardzo sprytnie to wykorzystał i oczywiście ewidentny karny, natomiast no po prostu to było bardzo sprytne zachowanie też ze strony Ferrana. Natomiast ten rzut karny, to z kolei takie moje wrażenie na żywo, trochę wyglądał tak, jakby Robert Lewandowski, no wiemy, jak on te rzuty karne wykonuje, tak? Czyli to, co ma po mistrzowsku dopracowane, że wyczekuje do ostatniego momentu bramkarza, natomiast tutaj bramkarz nie chciał się dać wyczekać. I,
Identyczne wrażenie miałem, że bardzo późno czekał bramkarz, żeby się rzucić do tej piłki.
i bramkarz, bramkarz dzięki temu, że tak powiem, wyczuł róg, w który Lewandowski chciał strzelić. Lewy oczywiście tego już nie mógł zrobić, no bo nie da się tak stopy przestawić za specjalnie, więc jedyne, co mu zostało, to podnieść tę piłkę, no i dobrze, że się ostatecznie udało rzeczywiście.
Tak jest. To kończąc temat, jeszcze jedna rzecz. Gundogan, kolejny mecz, dziewięćdziesiąt minut. Nie wiem, jak to oceniasz. Mnie szczerze mówiąc trochę to przeraża, że gdzieś ponawiamy te same błędy z brakiem rotacji kluczowych piłkarzy. Odpukać oczywiście nie chcemy, żeby Gundo miał jakąkolwiek kontuzję, ale spodziewałem się, mówiąc uczciwie, że ten mecz Niemiec zacznie z ławki rezerwowych, tym bardziej, że nie spodziewałem się, że Deportivo aż takie problemy nam sprawi. Nie spodziewałem się też łatwego meczu, natomiast wydaje mi się, że to był dobry mecz, żeby odpoczął.
No tak, no teraz przerwa na kadry, natomiast on jedzie na tę przerwę na kadry jako kapitan reprezentacji Niemiec. Przede wszystkim Niemcy grają z Turcją, czyli z krajem jego pochodzenia. Na pewno jest to ważne po prostu dla niego spotkanie i zrobi wszystko, żeby w nim, żeby w nim zagrać, więc trochę nie wiem, kiedy ten odpoczynek przyjdzie, bo bezpośrednio po przerwie na kadry mamy ważne spotkania. Mamy mecz z Rayo na wyjeździe, mamy mecz z Porto u siebie, mamy mecz z Atletico, mamy mecz z Gironą. To są cztery kolejki nadchodzące, w związku z czym łatwo to już teoretycznie było. Jak widać, łatwo tak czy siak nie było ostatecznie. E, więc jest to martwiące. Oczywiście, że jest to martwiące. Mi się przypomina tutaj trochę taka anegdotka, e, którą opowiadał kiedyś Joan Fontes, taki dziennikarz e, hiszpański, który te zakuli-, zakulisowe informacje czasami posiada i rzekomo <laughs> Sergio Busquets miał tak powiedzieć do, w zeszłym sezonie do jednego ze swoich z członków swojej rodziny, że on ma już tego dosyć, bo Xavi go cały czas wystawia. On by chciał po prostu odpocząć. I to też miało zaważyć na decyzji Busquetsa o odejściu, bo po prostu miał dosyć i tutaj troszeczkę też tak to wygląda, też już gdzieś obiło mi się uszy, że Gundogan podobno nie spodziewał się, że będzie grał aż tyle.
Mhm.
I na chwilę obecną no zdecydowanie widać, że jest wypompowany.
Zobaczymy, może gdzieś tam chwilę oddechu złapie. Natomiast podsumowując już sobie to spotkanie, myślę, że poza pozytywem w postaci trzech punktów taka iskierka nadziei, że Lewy złapie lepszą dyspozycję, bo pomijając dwie bramki jeszcze widać było, że ma chęć skompletować hat-tricka, to się finalnie nie udało, natomiast taki pazur w końcu pokazał. I co? Myślę, będziemy się żegnać powoli. Wracaj, wracaj bezpiecznie do domu, do Polski.
Tak, no ja też, też ciężko.
Nie wiem, jakie masz plany.
No plany na dzisiaj to tutaj można zacytować trenera reprezentacji Polski obecnego, który kiedyś coś tam e, powiedział, co ma zamiar wrócić do domu, e, co, więc może, <laughs> może w tym kierunku, nie no, śmieję się oczywiście, ale są znajomi na meczu, jest redaktor Kozowski na przykład, tak więc myślę, że wieczór powinien być udany na szczęście mimo wszystko po zwycięstwie.
Może skończysz z jakąś dziarą.
<laughs> Może, może, może się i tak zdarzyć.
Pozdrawiamy Kozę, a my słyszymy się w kolejnych onturach, także pozdrawiaj, śmiało.
A ja jeszcze pozdrawiam swojego kota Wenflona, bo wiem, że ogląda te live bardzo często.
Pozdrawiamy Wenflona.
Tak jest.
Dzięki bardzo i do usłyszenia.
Dzięki, cześć.